Przepraszam bardzo, wdowa. A jak długo?
Blisko od 2 lat.
Od 2 lat? Jeszcze dłużej. Przepraszam, przecież to jest herezja, proszę pani. Ale proszę poczekać. Ja... O, dziękuję. Proszę poczekać. Ja pani wynajdę takiego męża, prawda? A zresztą nawet już mam wymarzonego, prawda, kandydata na męża.
Już tak prędko?
A przepraszam, a na co tutaj czekać? Proszę pani, to jest człowiek młody, prawda? No przystojny, tak, przystojny, prawda, do tego skromny jak panienka.
O.
Proszę pani, ja się znam na dzisiejszych mężczyznach, proszę pani, no, dzisiaj nie jeden młodzik, prawda, coś szkół nie ukończywszy, impertynencko, prawda, zagląda kobietom w oczy, a ten choć mężczyzna w kwiecie wieku to jest delikatny jak panienka. A widzą pani, do tego pełen rycerskich cnót, prawdziwy bohater.
O, a cóż on takiego bohaterskiego uczynił, jeśli można wiedzieć?
A widzi pani, to jest cała epopeja. Proszę sobie wyobrazić. Jadę ja sobie wczoraj z Krynicy do Murze... Nie, nie, nie. Z Muszyny, prawda, do Krynicy. Wózkiem odkrytym, prawda, za którym Gałgan Furman kazał sobie zapłacić 3,5 guldena.
3,5?
Tak, gdy wtem zaczyna deszcz padać, a tu ani domu, prawda, ani drzewa, ani nawet kawałeczka, kawalątka parasolki, pod którą można byłoby się schronić.
O.
Ja już miałam zrobić jak te nasze wiejskie baby podczas słoty.
Ach,
A co? A przepraszam, chodziło mi o nowy kapelusz, prawda, który na nic byłby się zniszczył. Gdy wtem podjeżdża do mnie jakiś mężczyzna, wyskakuje z łóżka, podaje mi parasolkę i mówi: jestem ten a ten, prawda, w Krynicy zgłoszę się sam. Proszę pani, i nim miałam czas mu podziękować, on wsiadł do wózka i odjechał.
I to pani nazywasz bohaterskim czynem? <laughs> Przecież to każdy mężczyzna na jego miejscu zrobiłby to samo.
No widzi pani, widzi dla pani, albo dla jakiej innej młodej kobiety, ale gdzie dla starej baby, proszę pani. Ja się znam na dzisiejszych mężach. Proszę pani, ja jestem przekonana, że żaden z nich, powtarzam, żaden z nich nie zdobyłby się na podobny czyn, żeby starej babie, prawda, oddać parasolkę, a samemu moknąć na deszczu. O, herbatka idzie.
Dziękuję.
A to dla pani. A przepraszam.
O, dzięki.
Ja wszystko tutaj, tak jeszcze gazetkę wezmę.
To może słyszałaś pani jego kichanie, jego kaszlenie?
Widzi pani, bo tak, ja byłam dzisiaj u niego.
O, to jego.
Zgadła pani, ja byłam dzisiaj właśnie u niego w mieszkaniu, żeby mu osobiście oddać parasolkę.
O.
Bo widzi pani, ja tak weszłam. On biedaczek leżał w łóżku i tak właśnie kichał, że litość brała słuchać. Ja powiedziałam mu, panie, panie, gdybym ja miała córkę, prawda, albo sama była młodszą i wolną, prawda, to ja, proszę pana, ja bez wahania, proszę, ja bez wahania oddałabym panu moją rękę, ale że ani jedno, ani drugie nie jest możliwe, to przynajmniej pozwól pan, że ja panu wyszukam taką żonę, prawda, której by panu wszyscy pozazdrościć mogli.
I mnie pani wybrałaś na tę godną zazdrości żonę.
Zgadła pani, proszę pani, ja tam tu tylko weszła, ja od razu sobie powiedziałam, o, to byłaby wymarzona żona dla mojego wybawcy. No bo proszę pani, ja się znam na ludziach, ja się znam na ludziach, dość mi raz w oczy spojrzeć.
Ale co, jeżeli ja bym się nie zgodziła?
A to proszę pani, no to pośpiechu nie ma, no pośpiechu nie ma, prawda? Ale ja powiem pani, że on ma coś takiego w sobie, prawda, co tak formalnie człowieka ciągnie do niego, bo proszę pani, musi pani jeszcze wiedzieć to, że to jest człowiek z pozycją, jest profesorem uniwersytetu.
O! Profesorem?
A przepraszam bardzo, a przepraszam bardzo dla wdowy bez majątku, a to przecież wcale dobra partia.
Ale zaraz! Ale skądże pani wie, że ona nie ma majątku?
A proszę pani, a czy to ci zbrodniarze mężczyźni daliby jej dłużej nosić wdowieńskie szaty, gdyby czuli u niej pieniądze? Bo to jest jeszcze jedno, co ich dzisiaj pcha ku małżeństwu.
Ależ pani ma doskonały zmysł obserwacyjny.
A, wprawa, moja droga pani, wprawa. Kto tyle skojarzył małżeństw, co ja, ten ma pewne doświadczenie w tym względzie.
O, proszę, pan Wygodnicki. Panie Wygodnicki, nareszcie.
Jestem słowny, jak pani widzi.
Zrobiłeś pan nam wielką przyjemność. Pani pozwoli, że przedstawię. Pan Wygodnicki, literat.
Dziudziulińska, Pelagia Dziudziulińska, a pan dobrodziej zapewne dla kuracyjny.
O nie, pani dobrodziejko, ja tu przyjechałem, że tak powiem, z odczytem.
Z odczytem o małżeństwie.
Zaczynam. Brawo! Brawo! Będziemy wspólnie bronić naszej sprawy.
A przepraszam bardzo, a dlaczego państwo się śmieją?
Bo chodzi o to, że pan Wygodnicki jest zaciętym nieprzyjacielem małżeństwa.
Co?
W dodatku autorem broszury, którą musiałaś pani zapewne czytać pod tytułem Dlaczego się nie żenimy?
Nie żenimy! Ja, to pan?
I założyciel klubu kawalerów.
Cóż to znowu za klub kawalerów?
O, jest to klub takich kawalerów, którzy już na wieczność chcą pozostać kawalerami.
I rząd? Rząd pozwala na to?
Rząd? A cóż miałby mieć rząd do tego?
Proszę pana, proszę pana, jeżeli są zabronione publiczne domy gry, to tym bardziej powinny być zabronione podobne instytucje, bo to jest o stokroć bardziej niebezpieczne.
Ale czyż kobieta nie jest dzisiaj sama w stanie żyć i iść przez życie? Dzisiaj nauka otwiera przed nią tak rozległe pola, że nie potrzebuje koniecznie iść za mąż, aby mieć pozycję w świecie i wieść żywot w dostatku.
Proszę pani, proszę pani, to są wszystko nowomodne teorie i basta. Żadna filozofia, żadna filologia, żadna astronomia nie zastąpią męża.
Teorie. Zreformujcie, panie, naprzód wychowanie kobiet, żeby każda z nich mogła być dobrą żoną i matką. Wtedy i my zmienimy nasz pogląd na małżeństwo.
Terefere, mój panie, terefere.